Siemka, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak już pod tytułem mogliście zauważyć, jest nowa seria. E, seria pod tytułem... Mm, znaczy nie ma jeszcze... Nie wiem, jaka nazwa tej serii będzie, więc proszę was... E, napiszcie mi, jaką nazwę tej serii mogę wam dać. E, mm, na tej serii filmiki z tej serii będą ukazywały się filmiki z... Nie z królików, tylko po prostu z remontu, znaczy remontu pomieszczenia dla kur. Myślę, że około ośmiu, koło osiem do dziesięciu odcinków z tej serii będzie. No i co? Więc możecie pisać, jak tą nazwę mogę, na, na, jak tą serię mogę nazwać, nie wiem, jakiś remont pomieszczenia dla kur, taką nie za długą, krótką. Pomieszczenie będzie tutaj. Dzisiaj troszeczkę zacząłem, pierwszy raz oświecamy sobie światełko. Wchodzimy. No i troszeczkę nie przestraszcie się, jak tu będzie, jak tu jest brudno, ale ale no ciężko jest, jak widać z gruzu jest troszeczkę, yy, ściany są brudne, będą malowane na pewno. Yy, tu było dość taki wysoki murek. Yy, to wszystko zostanie wyrównane do tego poziomu. I tu na tym będą kury, tu będą robione z płyty O S B ten i kury na tym będą jajka nosiły. Czy nie, oczywiście na betonie, tylko będzie płyta O S B, ta ten, słoma i w ogóle. Yy, Tu są drzwi, takie ten, co tam będzie wybieg, sznurkiem związane, bo tam ciężko się zamyka. Yy, Jak widać gruz, yy, tu były normalnie grudki, koryta, wszystko zostało do jednego poziomu też wyrównane, można powiedzieć. <clears throat> Cementem, muszę kupić cement, ale to jak przyjadę z wakacji z tej serii teraz okaże się, no to jest, no, jutro możliwe pierwszy odcinek, nie no jutro nie, ale w poniedziałek, wtorek może pierwszy odcinek z ścięcia, ucinania tego całego, to o, całe to, bo, bo w ogóle były jakieś świnie, tu jest taki smoczek, poidło dla świń, będzie ucinane to, ty, to i ta rurka, to, tu też są takie rurki i tamto. No i oczywiście znowu dokończyć to. Ostrożnie muszę złapać. No jak widać, te koryta tak się prezentują. Chwila. No takie. Tak o, żłoby jakby można powiedzieć. Tu są te grudki pocięte. No powiem wam, że troszeczkę, no prawie półtora godziny rozwalałem to z kolegą, więc no troszeczkę ciężko. Oczywiście gruzu jest trochę, ale jak się otwiera, znaczy cały czas słomę, bo to była słoma wszędzie. Otwieraliśmy te drzwi, tutaj podjeżdżaliśmy wózkiem, ładowaliśmy i wywoziliśmy tędy. W ogóle te drzwi będą zmniejszone do gdzieś takiego małego, tak, tak, dla kur po prostu.
Tak mówię, na tej ścianie gdzieś, no nie, nie całe, ale gdzieś do połowy będzie płyta O S B. Więc ma, no, będą odcinki, <clears throat> może, no jak co chwilę w, w tym tygodniu może jeszcze jeden wejdzie. Światło oczywiście będzie też przedłużone, bo jedna lampa, mam dwie lampy w ogóle będą. Jedna pójdzie dla królików, taka duża, a druga tutaj. No jak widać, ściany będzie trzeba odmalować, gdzieniegdzie pogipsować oczywiście. Tam jest taka dziura, jak widać, to trzeba oczywiście, żeby tu nie miało chłodno. Sufit jest jako tako, tylko pomalować. No, nie jest tu aż tak dużo roboty. Myślałem, że tu będzie po prostu gorzej, więc możecie pisać, jak tą serię nazwać. No, jak widać, tu są takie dziury. To wszystko będzie trzeba wyrównać. Po prostu to będzie trzeba wyrównać. Tak jak widać, tu jest jeszcze dość wysokie. No tu już nie ma dość takiego wysokiego, tylko bo tu podłoga jest tyle jest. No oczywiście to jeszcze będę musiał skuć. Yy, Ale na pewno malowanie, użycie po, po, w drugi miesiąc wakacji, ponieważ jak przyjadę, to będę dopiero tutaj zaczynał. Yy, Będę płyty tutaj przy... kupię kilka płyt i porobię. I tak jak mówię, tu za te, za te drzwi przykręcę płytę i to będzie taki mały otwór. Z tyłu wybieg będzie miał około, około dziesięć na dziesięć metrów, dość taki konkretny. Jest, no tu będą kury, nie wiem czy mówiłem, będą kury, bo tak już zaczynam, tak jak na górze wpisałem, zaczynam hodować kury. No i będę tu miał zamiar hodować, no, kur, nie wiem dokładnie ile. No, oczywiście akcesoria, wszystko będą mnie kosztowały. A grunt, że na razie pomieszczenie zrobić, a resztę to już się nie przejmować. Dla królików też jeszcze pomieszczenie będę musiał zrobić, ale to nie wiem, czy pomieszczenie będę robił po wakacjach. Zobaczymy. Na razie dla kur. Wiem, pomieszczenie dla, dla królików miało być robione w wakacje. Może zobaczymy, zależy jak z tym szybko pójdzie. Tu nie jest dużo roboty, malowanie. Myślę, że zajmie mi to jeden dzień pistoletem i spray, pistoletem i do malowania i farbą. Myślę, że to powinno być szybko. Malowanie to już będzie ostatnia rzecz. No i potem tydzień czekam, żeby ten zapach ulotnił się i kury będę kupował. Kury będę hodował. Skill, jakoś tak ta nazwa, rasa się nazywa. Takie owłosione, naprawdę dość ładne i na pewno jeszcze jakieś inne rasy. Oczywiście na jajka, jak mówiłem, tu będzie zrobione. Tu nie, no oczywiście to będzie mało zrobione, tylko tyle. I tu zrobione. Potem tu będą drabinki na, dla nich, poidła.
Zamówię, no obstałem, że cztery poidła, cztery karmidła powinny starczyć, dwa tutaj, dwa tak na dwór. No i myślę, że wyjdzie. Myślę, że dość spoko to będzie wyglądać, jak tutaj się naprawdę zrobi. Teraz jest wielki burdel, brudno, jak widać, no nie ma co na razie pisać, że co to jest i w ogóle. Ale naprawdę z tego, co taki plan mam rozrysowany, pomieszczenie naprawdę będzie dość fajnie wyglądać. Grunt, że najbardziej mi na te ściany zależy, bo one są naprawdę nie, nie, nie są aż tak zniszczone, bardziej ta ściana, ale, te, ale tak mówię, płyta pójdzie gdzieś na tą wysokość, reszta do góry to się wyczyści i pomaluje, tak jak tutaj. Te ściany, tynk y, y, miejscami jest dość taki utrzymały, ale tutaj już do góry to będzie trzeba na wszystko, o, jak widać, skrobać, żeby po prostu, o, już wszystko odpada. Więc tynkowanie tutaj na pewno jakiejś tam części tej gdzieś tak górnej nie, nie, na pewno nie ten, nie przejdzie. No jak mówię, tam gdzie odpadnie, tam się potynkuje i zacznie malować. No i mówię, że po niedzieli zacznę wycinać to, to, to. To jakiś filmik może z, z tego wyjdzie. Jutro zawożę komputer do naprawy. Znaczy dokładnie to dzisiaj, ale no, jutro Gostek powiedział, że się nie zajmie. Myślę, że w poniedziałek komputer już będę miał. Czyli w poniedziałek coś fajnego nagram i zgram. Yy, więc to tyle chyba w tym dzisiejszym odcinku. Więc piszcie, jaką nazwę na tą serię mogę nazwać. Nie wiem, jakiś remont pomieszczenia dla kur, coś w tym stylu. Aha, jeszcze nowe drzwi będą, tak jak tu i w hodowli. Jeszcze przyjdziemy sobie na chwilę do hodowli, pokażę wam coś. Tu sobie zamknę poza odcinkiem. O, może troszeczkę teraz ciężko, bo wieje. Sprzedałem te dwa młode. Te dwa młode, co tu były. Sprzedałem. I tu jest teraz samiczka K C. Ciemno, nie widzicie ją pewnie. Chociaż coś tam widać. No, i sprzedałem. Tu ma duży, bardzo du-, no tu ma dużo miejsca. Więc lepiej ma. A tutaj ta klatka to po prostu jest no teraz nie do użytku. Na razie stoi wolna. Hmm. Że muszę tutaj posprzątać oczywiście, no nic nie widzicie. Dobra, i to jest tyle w dzisiejszym odcinku, więc y, łapkujcie, no, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Yy, trzymajcie się, cześć. Piona!